Rozpoczyna się druga tura zawodów.
Dajcie tabliczki.
Druga tura zawodów.
Tu są, nie?
Puchar Pasternika. Będziemy znaczyć stanowiska. Tu kolega sympatyczny, witam. Do kamery, już jest tam ten film. Na Facebooku, ale żeście nie
No ale, no bo w poniedziałek oglądam.
Nie trzeba było ściągać.
lajkowali nic.
Idźcie razem z ojcem.
Tutaj są nagrody za Puchar Muchowy Pasternika. Wczoraj odbyła się pierwsza tura, wygrał Zbyszek Zasadzki, drugi Andrzej Zasadzki. Także prawdopodobnie wygrają całe zawody. Tutaj są nagrody, którą zakupił puchar kolega Opach. Muchowe Mistrzostwa Krakowa na wodzie stojącej imienia Wojtka Wąsa. To są jednoturowe. Puchar Pasternika jest tutaj, puchar, fotel prezesa.
Powiedz, żeby wszyscy dniówki wykupili, bo dopiero 8 dniówek, a 14 dniówek.
No, dobrze. Zbyszek kupił dniówkę? Bo go opierniczę od razu. Kupiłeś sobie dniówkę?
Nie, no właśnie idę.
No. Dyrektor Kocioł startuje. No. Idziemy. Tutaj piękny samochód. Wędkarsko-turystyczny.
Krzysiu, Krzysiek, nas jest 14.
15, 14.
14. Ciebie, szefa i Renka zostaje też?
No.
I ręce i temu czwartemu. To jest 16 i 4, 8, 14, 18, 20 obiadów niech przyjdzie.
Aha, dobrze.
No.
No to temu powiedz.
No.
Powiedz. Witam kolegę dyrektora.
Witam kolegę.
Oczywiście filmuję. Na Facebooku i na YouTubie będzie.
A, jak zwykle, witam przewodniczącego jakiego to jest klubu sportowego Zwierzyniec.
No to chyba zwierzyniec, no to.
Co to znaczy chyba?
No udajesz, że nie wiesz, jak znamy się tyle lat.
A rzeczywiście, bo są dwa kluby w Krakowie tylko, jakżebym mógł zapomnieć.
I... No właśnie. Jest sławny Zwierzyniec i mniej sławny Klub Kraków.
Nie, no mam jedną. Zostawił całe pudełko, także można brać. Tak?
Z odpadami z tymi, no nie z odpadami, tylko z rozdziałami na sekcje. Myślenice, witam kolegę mistrza, wicemistrza.
Cześć Krzysztofie, witam ciebie. Zawsze powtarzam, sekcja to jest zło. Dyscypliny.
No.
Dyscypliny, bo sekcja to nie tak, źle się kojarzy.
No jak źle się, sekta się źle kojarzy, ale sekcja może być.
A sekcja to
No ale jak? No jest klub Kraków, sekcja Myślenice.
dyscyplina, dyscyplina
Klub
A, no tak.
Kraków, sekcja Stare Miasto, Nowa Huta. A my jesteśmy klub Zwierzyniec Kraków. Odwrotnie. Tak? Dwa kluby, jak zauważyłeś, są w Krakowie prężnie działające, rozwijające się, chociaż klub Kraków nie wiem, bo nie znam.
Zwierzę. Bardzo prężnie. O, tam już filmy już łowią na sucho.
No trenują chłopcy, bo przecież poważne zawody. Wczoraj się odbył 40. puchar, już 40 lat, jak to szybko minęło.
Wiem, rozmawialiśmy.
Kolegę Śliwę chciałem przywitać jako uczestnika jednego z pierwszego w 76., jak my byli w Osinobusie, razem jechali.
Pierwszy.
W 71 już byłeś?
Siebie też chciałem przywitać.
Nie, drugim. W szkole byłem w drugim.
Ja wygrałem wtedy 3 lipienie, złowiłem w Tylmanowej.
O, to ja dopiero zacząłem od lat 80.
Szczerczak koło mnie złowił jednego.
A ja miałem jednego i dwa mi spadły.
No.
Mogłem być na
Ja pierwszy raz byłem właśnie na Popradzie.
Pamiętam to jak dziś. Kolega dyrektor nawet nie wiem, czy dużo więcej żyje jak te 40 lat.
No to był 76.
No to dużo, dużo więcej,
76.
No wiem, bo masz 50.
oczywiście. No, prawie.
Prawie.
Dopiero, dopiero 50.
Prawie, jeszcze nie ma.
Ale jak to szybko minęło.
Pamiętam, jak łowiliśmy na zawodach na Popradzie o konie.
Jak teraz się człowiek przypomina.
Był tak.
Ale wszystko my łowili. I brzany my łowili, i lód my łowili, jak było
Wszystko. Panu był. Tytus wygrał brzanami.
A na lodzie też.
śryż taki, był. Piękne były zawody. 94 raz w Myścu.
Czemu nie robimy na Popradzie? Czemu nie robicie?
No bo zamknęli lipienia.
Czemu nie?
Od 1 listopada już od kilkunastu lat nie wolno łowić
No bo nie ma lipienia, nie? No to jak?
Na Popradzie?
lipienia. Na Popradzie oczywiście.
Wolno.
Od 1 listopada zakaz.
Wolno!
Nowosądecki.
Wczoraj byłem na Popradzie.
No bo...
No właśnie, opowiadaj, bo miałeś synka za tą rybę, nie?
A to nie wiem.
Nie, bo tam miałem załatwienie w Limanowie, jak już byłem w Limanowie to...
A są ryby w ogóle na tym Popradzie?
Wiesz co, byłem przez 40 minut, może łowiłem, bo więcej czasu nie miałem. Jedną rybkę miałem.
Kolega Andrzej, drugie miejsce.
I nie jestem w stanie.
W zasadzie w rodzinie wam zostanie puchar pasternika muchowy, bo ty jesteś drugi, Zbyszek jest pierwszy. To nie widzę konkurencji tutaj.
Dzisiaj są jeszcze zawody.
Największy konkurent Słomka nie przyjechał, Marcin. Zrezygnował po osiągnięciu wielkiego wyniku.
Podobno nie mogli go znaleźć dzisiaj rano.
No, smutny jest, bo jak nie złowił ryby, taki mistrz. Tutaj nowy kolega, wczoraj go nie było.
Witam. Czarny koń. Przepraszam, nie znałem.
Dobre, fajne masz rękawiczki, ja też lubię takie. <laughs> Kolega najmłodszy z braci Jarzmików jeszcze łowi.
Pół godziny się mordowałem.
Tamci już z różnych przyczyn nie łowią. Ale sympatyczne wszystkie chłopaki były. Tutaj mistrz okręgu oczywiście krakowskiego.
Widzisz, przez ciebie zawaliłem.
Nie do tego. I co zawaliłeś? Jak to przeze mnie? Przecież ja ci nie przeszkadzałem, ani ci nie...
Musiałem jechać po 2 godzinach, no.
Nawet cię nie film... No właśnie, bo pięknie łowiłeś i wynik miałeś dobry.
6 miałem po 2 godzinach i musiałem jechać.
Ale masz szansę, no.
Na co?
No,
Drużynowo tak, bo jestem...
Zasadzkich się tylko wyeliminuje i już.
<laughs> Tak.
W zasadzie
Jak mogę ze swojej drużyny gości wyeliminować, no?
Zbyszka już mogę zdyskwalifikować teraz na wstępie, ponieważ jak tylko wysiadłem z samochodu, od razu krzyczał na mnie, czyli za niesportowe zachowanie w stosunku do organizatorów może zostać zdyskwalifikowany.
Ale byś był kawał tego. To pierwszy raz się zdarzyło na prąd, bo generalnie jak było lipienia kiedyś w Rabie, tylko był lipień, to żeśmy go nie mogli złowić.
No krzyczał na mnie, że nie ma dekla na puchar, jak puchary były bez dekli.
A teraz złowiliśmy nawet
Złotego dekla jeszcze.
No.
Znaczy srebrnego dekla.
Ale to jedną sztukę?
Też go złowiłem już dwa razy.
A przecież nie było tych pucharów. Dobrze, zakończam filmowanie na razie.
No, tego mieliśmy, no i mieliśmy trochę takich lipieni, rozumiesz, po 27-8 centymetrów.
Zawodnicy się przygotowują tutaj. To filmowałem ja, tutaj z dyrektorem się filmuje.
I było dużo też z zarybieniówki lipienia takiej tej, co rośnie już takiego.
Krzysztof Kaleta i Robert Kocioł, dyrektor.
Będzie w dzienniku.
No. Na YouTube daję, tak.
Gdzie będziemy? Tak?
Dziękuję.
Dziękuję.
Wyłączam.